Witajcie. Dziś mamy na tapecie montaż pompy w studni. Pompa Grundfos SQE z falownikiem, czyli mamy regulator stałego ciśnienia. Trochę nietypowe dla nas zadanie. Zazwyczaj nie zajmujemy się instalacjami zewnętrznymi, no ale w tym przypadku wykonamy taką instalację, żeby nie tracić czasu na szukanie podwykonawców. To są elementy, które będą wewnątrz budynku razem z regulatorem, natomiast do studni zostanie spuszczona sama pompa. Właśnie ją uzbrajamy. Dobra, mamy tu pompę SQE firmy Grundfos. W tej chwili mocujemy linkę stalową, tak żeby nie opuszczać tego na przewodzie elektrycznym czy na przewodzie hydraulicznym. Za chwilę to zmocujemy. Mamy również głowicę dopasowaną do średnicy studni. Przewód zasilający wodociągowy również jest już na miejscu. Dołożymy jeszcze przewód elektryczny. Tak jak mówiłem, regulator będzie w domu. Tutaj już będzie tylko sama pompa wraz z puszką łączeniową. No bo wiadomo, że przewód od pompy ma określoną długość, tyle żeby wystawał ponad studnię. Natomiast samo łączenie z przewodem zasilającym z budynku będzie zrobione już w studni, w puszce hermetycznej. Dobra, pompę już mamy uzbrojoną. Zaraz ją będziemy wrzucać do studni. Linka stalowa, połączenie systemowe. I już ją opuszczamy. I zaraz będziemy sprawdzali, jak działa. Opuszczamy pompę do studni, tak żeby nam się nie poplątało.
Są już przedmiotem analiz śledczych, informuje Polska Prokuratura Okręgowa.
Dobra, i łapiesz za ten metalowy dzwon.
Przypomnijmy, 13 stycznia zeszłego roku Stefan W. zaatakował nożem prezydenta Gdańska.
No i siedzi.
Premier Mateusz Morawiecki zaapelował do władz w Mińsku o uwolnienie bezprawnie przetrzymywanych i przesłuchiwanych przez śledczych
Dobra, teraz kontrujemy uszczelkę gumową, która złapie nam rurę wodociągową.
Światło na cięcia w administracji publicznej inicjatywa premiera Ministerstwa Prezydenta w Wojewódzkim ZUS-ie.
Wtedy będziemy mogli ją obciąć i podłączyć do głównego rurociągu wodnego, który prowadzi nam do domu.
Opozycja komentuje. Tusk przed kryzysem szukają oszczędności nie tam, gdzie trzeba. Oficjalnie na razie nikt nie mówi.
Dobra, skręcamy w tej chwili połączenia hydrauliczne. Za chwilę będziemy mogli robić próbę i zobaczymy, jak to śmiga.
Dobra, mocujemy w tej chwili sterownik. Dzisiaj uruchomimy go tylko na krótko, czyli zasilenie podamy z gniazdka, a pompę podepniemy bezpośrednio do sterownika, a nie przez tablicę rozdzielczą. Siedzi. Dobra. Przetestujemy tylko, czy wszystko działa prawidłowo. A elektrykę w tablicy zepniemy sobie na spokojnie, jak będzie wolna chwila. Instrukcja montażu jest bardzo prosta. Nie ma tu żadnej filozofii. Tak więc urządzenie jest bardzo proste w połączeniu, zarówno od strony hydraulicznej, jak i elektrycznej. Nie ma tu żadnej filozofii. Posłużymy się gotowym kablem z wtyczką. Przyspiesza to pracę. Dobra. Mocujemy teraz przewody hydrauliczne. Tak więc zaraz będziemy mogli uruchomić. Sterownik jest już na miejscu. Poobcinamy zaraz rury. Element jest już gotowy. Czujnik ciśnienia zostało tylko podłączyć do sterownika i uruchamiamy. Sterownik jest na miejscu, podłączamy zasilenie i zobaczymy. Tam jest chyba otwarty wąż. No dobra, niech będzie.
Dobra, idę zobaczyć mniej więcej.
Dobra, sterownik zaskoczył. W tej chwili, tak jak mówię, przewody są tylko zamocowane prowizorycznie. Przede wszystkim zasilenia i podłączenie do pompy jest bezpośrednio przez tablicę. Na spokojnie przyjedziemy tak, żeby zasilenie tu doprowadzić docelowe, ale w tej chwili chcemy zobaczyć, czy po prostu pompa pracuje i tyle. I czy nasze połączenia są szczelne. Mamy tu manometr, zobaczymy, na ile wiarygodny jest ten falownik. Czy faktycznie jest w stanie utrzymać stałe ciśnienie. Zaraz to sprawdzimy. Pompa w tej chwili pompuje. Ciśnienie idzie w górę. Bardzo łagodny start.
I cyk. No i mamy... O, i w tej chwili obniżę ciśnienie. Elegancko. Wygląda, że działa. Mamy nastawę 3 bary. Na manometrze 3 bary. W tej chwili wąż od podlewania jest chyba otwarty. Tak więc mieliśmy stały wydatek.
To ja tam pójdę, może ciśnienie podniosę.
Ja podniosę.
Do ilu?
No na maksa, tak? Sprawdzimy? Dobra, przetestujemy pompę, uruchomimy ciśnienie na maksa. Ok, pompa pracuje fajnie. Sprawdzimy w tej chwili, jak sobie poradzi z maksymalnym ciśnieniem. I lecimy do góry. Ok, przy otwartym odbiorniku kręci dalej mimo wszystko. Już mamy 4,5 bara praktycznie. No i chyba specjalnie więcej nie wyciągnie. Sterownik jest uniwersalny, natomiast ta pompa chyba w DTRC jest do 4,7. Dobra, za chwilę zamkniemy odbiór. Zobaczymy, czy pompa wyreguluje ciśnienie i przestanie pracować przy zamkniętych wszystkich odbiornikach. I wygląda, że wszystko pracuje prawidłowo. Zamiast wielkiego hydroforu tylko takie małe naczynie wyrównawcze. Ciśnienie wygląda na to, że stabilizuje bardzo fajnie, pomimo tego, że otwarty ma zawór na podlewanie. 3 bary bez problemu jest w stanie utrzymać przy otwartym zaworze podlewania. Do 4 bez problemu również dociąga. Do 5 już mu się nie udaje, ale to jest ciśnienie, które jak gdyby nie jest nam potrzebne. 3 bary to jest optymalne ciśnienie dla instalacji w domu. Tak więc zostawiamy to tak w tej chwili. Zbudujemy tutaj jeszcze zestaw filtrów. Będzie Aquamix i Aquacarbon, ponieważ jest to ujęcie ze studni. Tak więc, żeby trochę poprawić jakość tej wody, zamontujemy dwie stacje i będzie można cały budynek zasilić. Tak więc na chwilę obecną nasza robota jest tutaj gotowa. Zostawiamy Konrada, żeby wszystko pospinał i odpalił instalację na budynku. Tak więc do zobaczenia na innej budowie.